Jak nie przegrać życia? Wigilia. Wigilia to czas, kiedy oczekujemy narodzenia się Jezusa. Wiemy, że On się narodzi. Wiemy, że to się stanie. I czekamy na to. Czyli, że mądrość przyjdzie na świat, że dobro przyjdzie na świat. I nasze oczekiwanie musi być czynne. I kiedy jest to taki wieczór, w którym jeżeli z kimś jesteśmy nie w zgodzie, powinniśmy być w zgodzie. Jeżeli z kimś nie możemy dojść do porozumienia, to jest ten wieczór, kiedy wszystkie nieporozumienia odkładamy na bok i po prostu jesteśmy. Dlatego, że jednoczymy się w czekaniu na tego, który przychodzi mądrością i dobrem do nas. A my chcemy, by nasze życie nie było przegrane i było przepełnione i mądrością, i dobrem. Więc dzisiaj od rana w Wigilię myślmy o ludziach, z którymi jest nam ciężko. Zaprośmy tych, którzy wydają się być takimi nieodpowiednimi przy naszym stole. Pojednajmy się z tymi, o których jeszcze wczoraj mówiliśmy, że nigdy i na zawsze. Przebaczmy tym, którzy wyrządzili największe krzywdy, dlatego że właśnie w ten sposób, kiedy podejmujemy takie czyny, przychodzi Jezus, rodzi się Jezus w naszych domach, w naszych rodzinach, w naszym kraju, w naszym mieście przez podejmowanie takiego trudu, przebaczenia tym, którzy wyrządzili nam krzywdę, przyjmowania tych, na których nie mamy ochoty, na których nie chcemy patrzeć. Wtedy rodzi się Chrystus i wraz z tym przychodzi mądrość, przychodzi miłość, a kiedy przychodzi mądrość i miłość, nie ma możliwości, że przegrasz swoje życie, bo ten, który jest mądrością i miłością, w sposób doskonały cię przeprowadzi. Więc w górę serca, w górę serca, właśnie w Wigilię, rachunek sumienia od rana, żeby nie przegrać życia.